Czy da się wygrać na automacie z nagrodami w 2024 roku? Za chwilę się przekonamy. Mam do dyspozycji 15 zł, bo tyle sobie założyłem. Trzy gry kosztują 5 i zaczynamy. Widzowie, zobaczcie, co tutaj jest w ogóle do wygrania. Jest iPhone 13, 14 albo 15, nie wiem, któryś z tych. Mamy iPhone 12, jest 500 euro, których jeszcze nigdy na oczy nie widziałem. Być może wyglądają tak jak tutaj, jest 100 euro, są jakieś słuchawki AirPods, JBL, jest jakiś iPhone, nie wiem, 10, 9, czy co to jest. No i 100 euro kolejne. Co chcecie, powiedzcie co chcecie. Co tylko wygram, to wszystko oddaję. Ci, którzy polubią, skomentują ten film, oczywiście biorą udział, ja wybiorę jedną osobę, a jak wiemy, nie wygram, więc prawdopodobnie nikt nic nie dostanie, ale mam jakąś nadzieję, chociaż bardzo małą, takie 1%, maksymalnie 5%. Dobra, zaczynamy, już nie będę gadał. Pierwsze 5 zł wędruję tutaj. I zaczynamy tą przygodę, zaczynamy tą zabawę. Jako pierwsze, nie wiem, spróbuję może tego iPhone'a na górze potrójnego. Czy się uda, zobaczymy. Panie redaktorze, proszę pokazywać. Tu jest to coś, co się będzie tam wbijało i popychało naszego iPhone'a. Ok, i teraz lecimy do góry. Pomału, spokojnie, żeby było więcej emocji. Uwaga, zaraz zobaczymy. Celuję na tego na samej górze, czyli tego z potrójną kamerą, bo on jest chyba jakiś najlepszy, tak mi się wydaje. Uwaga, zaraz go będę puszczał. Kibicujcie mi oczywiście. I pyk, i puszczamy. No, trochę za wysoko, ale spokojnie, poprawię się za następnym podejściem. Teraz musimy poczekać, aż nasza maczuga, patyk wejdzie na swoje miejsce i będziemy mieli drugą próbę. Dajcie mi znać, czy ktokolwiek wie, czy w ogóle jest taka możliwość, czy ktoś coś wygrał, a jeśli wygrał, to czy tam naprawdę coś jest, a nie są to jakieś... Okej, dobra, jedziemy dalej. Muzyka się zmieniła, ta muzyka przyniesie mi szczęście. Uwaga, jedziemy wycieczką do góry. Ale jest głośno, mam nadzieję, że mnie słyszycie, będę mówił trochę głośniej. Jeszcze ostatnie 15 centymetrów. Mam nadzieję, że nie ogłuchnę od tej muzyki. Uwaga i puszczamy. O. Teraz było za nisko, wcześniej było za wysoko, to teraz będzie idealnie. Skupię się tak, jak jeszcze nigdy się nie skupiłem, jak wiecie. A jak się skupię, to wtedy wszystko mi wyjdzie. Ale długo trzeba czekać strasznie. Bardzo długo na to trzeba czekać i mam nadzieję, że mnie słychać, bo jest strasznie głośno. O, ta muzyka, wiadomo. Dobra, jedziemy. Kolejna próba, trzecia próba za pierwsze 5 zł. Mam jeszcze do dyspozycji dwie piątki. Więc mam jeszcze wiele podejść, chyba 7, jak dobrze liczę. Dobra, nie udało się, ale spokojnie, mamy jeszcze do stracenia 10 zł, które zaraz wrzucę tutaj do uzy. Nie wiem, czy celować w to samo, widzowie, jak myślicie? Czy znowu celować w tego samego iPhone'a? Już mam chyba wyrobioną tutaj jakąś technikę. Więc dobra, spróbujmy za tą piątkę jeszcze przycelować w tego samego iPhone'a, a jeśli mi się nie uda, to wybierzemy jakąś nową nagrodę. Być może ten iPhone jest najdroższy i dlatego najtrudniejszy do przycelowania. Dobra, rzucamy kolejną piątkę.
O, ta muzyka mi się podoba. Przyniesie mi szczęście. I jedziemy. Kibicujcie mi tak, jak jeszcze nigdy mi nie kibicowaliście, a na pewno wiele to pomoże. Dzisiaj jestem lekko zaspany, bo spałem w samochodzie. Nie wyspałem się zbyt dobrze, było twardo, ale jest jako tako. Uwaga. No to było bliskie, tak mi się wydaje. No nic, a tak poza tym to w ogóle jestem w Kołobrzegu w tym momencie. Bardzo dawno tutaj nie byłem. I wczoraj byłem nawet na plaży i była ładna pogoda, a rzadko to się zdarza, że jest ładna pogoda. Dzisiaj już nie świeci słońce, jest trochę zimniej. Dobra, jedziemy. Szkoda, że trzeba czekać, kiedy to zejdzie na sam dół. O, dobra, jedziemy. Co jest? To nie działa.
A wrzuciłeś 5 złotych?
Wrzuciłem. Jeszcze dwa podejścia powinienem mieć. Co to było? Widziałeś to?
No.
Nie wiem, dobra. To było oszustwo na pewno.
Fake.
Straciłem złoty, tam 70 czy ileś, nie wiem. Dobra, i trzecie podejście powinienem mieć i mam teraz. Dobra. Trudno. No jedno podejście straciłem nie ze swojej winy, tylko z winy automatu. Trochę mnie to zdenerwowało, ale udaję, że nic się nie dzieje. Uwaga, ostatnie 10 centymetrów. Mówcie, kiedy puścić. Mówicie teraz, puszczam teraz.
Wyglądało już dobrze.
iPhone był zbyt ciężki, więc teraz wybierzemy coś takiego mniej kosztownego, może jakieś słuchawki, może słuchawki są ustawione tak, że można je wygrać w jednym z 1000 podejść.
Nagroda gwarantowana.
Jest to moje ostatnie 5 zł. W ogóle nie ostatnie 5 zł w życiu, ale ostatnie 5 zł, które sobie na to poświęciłem. A mógłbym to wydać na przykład na pysznego loda świderka dużego, czekoladowo-śmietankowego. Dobra, jedziemy dalej. Uwaga, panie redaktorze. O, a tak w ogóle to będziemy wyciągać stąd, właśnie z tej dziupli. No, mam nadzieję, że jeszcze tutaj będę się musiał wspierać. Dobra, w co celujemy? Panie redaktorze, może pan redaktor coś podpowie. W co celujemy?
AirPods.
AirPodsy, tak? Tak. Dobra, AirPodsy dla kogoś z nas. To tak działa, że cały czas trzeba trzymać, jak się raz puści, to już jest koniec, także... To było bliskie, to było bliskie.
Bardzo.
Minimalnie. Dobra, mam jeszcze dwa podejścia. Spróbujemy. Te AirPodsy by mi się przydały po to, żeby zatkać uszy, bo jest tutaj trochę za głośno, jak jestem tak przyczepiony do tej szyby. Uwaga. Jedziemy. Trochę za daleko wyjechałem, ale trudno. Jeszcze się nie poddaję. Okej.
Minimalnie za daleko.
Ostatnia szansa. Specjalnie czekałem na sam koniec, bo chciałem wzbudzić jak największe emocje i adrenalinę dla siebie i dla was. I robimy to na samym końcu. Patrzcie na to. Znam taki tajemniczy trik, że na pewno się... O! Dobra, jedziemy. Jestem idealnie na wprost.
Widziałeś? Poruszyło się. Poruszyło się, także ja sobie to zaliczam. Byłem blisko, prawdopodobnie najbliżej ze wszystkich, bo przynajmniej się lekko odsunęło. Co więcej mogę powiedzieć? Straciłem 15 zł jak zwykle, ale dziękuję, że to oglądaliście i mam nadzieję, że kiedyś jeszcze gdzieś się spotkamy w kolejnym filmie, w którym nie będę już tracił pieniędzy.